I zapierdalamy sobie. Dzień drugi siania wapna.
Idziemy jak źli, kurwa.
Idziemy patelnię wyciągnąć, którą zajebałem wczoraj z Hugiem.
Kurwa, jakie zajebiste zjeżdżanie.
Ty dawaj, idziemy się pobawić?
Idziemy się pobawić.
Dawaj, kurwa. Ty, ale to dla gołębia takie, bo gołąb takim dzieckiem umysłowo.
O no, Szczawik by to był jak u siebie, kurwa.
Szczawik umysłowo dzieckiem jest.
No kurwa.
Szczawik na wakacjach teraz, bawi się all inclusive. O 8 rano drinka już pije.
<laughs>
A my kurwa wapno siejemy.
Ze starym w komplecie, kurwa.
Ze starym we dwóch to all inclusive mają.
Kurwa, pan, no. Gołębia szkoła, kurwa.
Ty, gołębia podstawówka i kurwa liceum. <laughs> I przyjechaliśmy na pole. Hugo! Ja wczoraj wieczorem myślałem, że ona na ramię siedzi.
No ja też myślałem, ale to ciemno już było.
Ja idę pierwszy. Mały, ty, mały to jest pizda, patrz, mówił, że się zapadnie, a dobrze podłożone.
A weź chwilę wyciągnę, dawaj, wkładaj.
Ach.
Sprawdzamy to łachudę. Kurwa, jakie mam śliskie buty już. On się wykurwie zaraz.
O kurwa, człowieku! Bryndza jak chuj. Ty, patrz, co się z planekos.
Padł wody?
Ja pierdolę, ty. Nygusy odjebałem bryndzę jak chuj, koks ujebany. I tyle koksu przejebaliśmy. Pak idą chłopaki, pak idą. O teraz dołu.
O kurwa, tu się przelało.
To niech się leje tu nawet.
Ale już też wyjechał?
Nie wiem. A i tam musi przyjechać, bo przecież wapniarki na patelnię nie wsadzimy. Ej, ja mu na placu taki pomysł mówię. Wiesz co? Jak ja ją wysypię, to na chuj mi ty jesteś potrzebny. Wezmę pasy, wapniarkę, wpierdolę na patelnię i przyjadę. Narobiliśmy trochę lipy, ale tak bywa, nie Hugo? Nie Huguś?
Musiałeś jechać, nie?
A tu ja bym wjechał, to bym się utopił, ja bym przez to przejeżdżał.
Ale lepiej by było tu wyciągać niż tam.
To racja, to racja. Ale ty! Ej! Ona nie siedzi, tylko ja miałem obrane koła i nie pojechałem. Ty ją podniesiesz do góry, on to spadnie, bo to się oderwane to jest od boków. Wyjebiesz ją do góry i ty kita i jedziesz.
Wylałeś olej?
Nie, bo czekałem na ciebie.
Dobra, zapinamy.
Rura musi jebać.
To wczoraj. Koło jest nawet w wapnie, kurwa.
Pokażesz mi, jak
Jakie koło?
Jakieś, no chodźcie zobaczyć, chodź.
się jeździ?
Tatuś ci pokaże, jak się jeździ.
Ty w ogóle sypałem, chłopie, żeby...
O kurwa.
Koło, chłopie.
Kurwa, ty, jeszcze dwa sezony po śmigu.
Przecież jakby na talerze to wpadło, chłopie, to ino by, chłopie, olej wyjebało.
Chcecie kupić?
No weź to daj z boku na razie.
Chcecie kupić? Chcecie kupić?
Weź to na miedzę wyjeb.
Dwa sezony jeszcze po śmigu.
Daj to z boku, później tego. Później to zabierzesz. Później to zabierzesz.
No.
Na ten. Wrzucisz to.
Na łyżkę?
No. Zostaw to tam, niech leży już.
Człowieku, przecież to będzie szło jak wściekłe.
Mi się wydaje, że to wszystko przez to koło. Nie to przez to błoto. To przez to jebane koło.
Za dużo ważyło przez to, nie?
Tak.
No, ty.
Tak, to była...
O, idzie do góry.
Na ścieżce to byś na pewno stanął, bo jest zryto świeże.
Ja bym przejeżdżał przez nią, to bym stanął. Tam bym też stanął. Więc mówię, Hugo, ni chuja, sypiemy tu. I pu, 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 kurwa. A tu patelnia stoi, mówię, o ja pierdolę.
On jeszcze się na mnie patrzy. Coś ty odjebał, ja tak sobie mówię. A ty jesteś kurwa głupi czy głupi, kurwa?
Chłopie, my się z nim tak wczoraj Ja myślałem...
On jest tak głupi.
A czemu próbowałeś jeszcze cofać?
No bo próbowałem tył, przód, tył, przód, człowieku.
On jest przyjebany jak blandeka teraz, kurwa.
Zajebać ci? Bura, suko. Dobra, odsuńcie się.
Zamknij dupę, kurwa. Celu jebany.
Ja to kameruję.
To wypierdalaj tam.
Ty, kameruj to tak normalnie ten, tak wiesz, tak prosto. Tylko 60 FPS-ów. Pajak pójdzie. Kameruj, kameruj. 30, 60 daj. I 4K. Para idzie, para idzie. Jak bez.
Ej, on nawet nie poczuł.
Kurwa, poszedł jak zły.
Pa, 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 pa. No to tam.
Jak tu jest twardo, a ty żeś przy samych drzewach jechał.
Ej, a mówili, kurwa, a mówili, po co ci Kubota, bierz Fendta, kurwa.
A było wziąć drugiego Fendta i spłatać go.
7, 2, 8 bym wziął, kurwa, no ona by pociągła jak chciała.
7, 2, 4, wiemy, człowieku. Ty, ładny z błotem będziemy siać.
No to ty będziesz, kurwa, szpachlował, jebany debil.
Co ty, jak ja wczoraj najebałem słomy, hopie, jak ino się raz zapchał.
Dobra, okej, ale powiedziałem, że z błotem, kurwa, ty jest chuj mokry, debilu jebany.
A wapno nie?
A ci zajebie z błotem, kurwa, to będziesz kopał, chuj to mam.
Dobra, dawaj ten olej.
Dawaj olej. Dawaj olej.
A to jest twój traktor czy mój, kurwa?
Prawe drzwi otwórz.
No czekaj, przepraszam, nie twój.
Turowski mi go wczoraj oddał w moje ręce już.
Nieprawda.
Tatuś pokazał, jak się jeździ, nie?
Radek powiedział, że oddaje mi swój traktor.
Dobra.
Tak sobie chyba jak sobie narysujesz palcem po mapie, debilu.
On jest tylko kombajnistą w tecie. On będzie prezesował.
Tylko teraz.
A co teraz zrobisz, mamie? Odczepisz, pojedziesz piździec szybko po ściernisko, kurwa, się będzie sypał. A ja wyjebany, ja tam, kurwa, tylko sieci borowicę wyjami.
My no na gówno wyjechamy.
Ale jak rozjebałeś uszczelniacz, to cię chuj strzeli. Przysięgam, jak Boga kocham, że cię zabiję. Weź to kurwa rozkręcę jeszcze dzisiaj. Z tamtej strony kurwa.
Ja zjadę?
Nie jak zjedziesz, bo trzeba się wykiprować.
Teraz.
A masz ten uszczelniacz? Masz? Czy nie?
No odjebaliśmy trochę lipę, tak my... Jakby to Grzesiu Oplon powiedział, do obiadu wszystko dobrze szło, zjadłem obiad i chuj. I póki... Ty! Ej! Póki nie zjedliśmy obiadu, to wszystko szło. Zjedliśmy obiad i się zajebaliśmy.
No po chuj żeście jedli?
Jaki kurwa obiad?
Jedliśmy kanapki, kurwa.
Ty idź, bo zobacz, czy kierunki dobrze chodzą w ogóle.
Jakie kurwa kanapki?
Kanapki jedliśmy na lunchu. Ja jadłem kanapkę.
Masz lewy kierunek i weź zobacz.
To ja nic nie jadłem.
No to ja zjadłem kanapkę i...
Ja miałem jechać na obiad, ale ty kurwa taki wielki książę kurwa z Kuboty powiedział, że nie, nie będziemy jeździć. Kurwa, ja to wszystko się pierdol.
Kuboto na maka. Odkręć tę drugą stronę, będzie kapać. A się wprawiony do tego oleju, Boże święty, jaki chłopak tutaj ładny.
Przecież komary mnie tu wpierdolą zaraz.
Lej człowieku jeszcze, chłopie.
Jest dobrze? Słuchaj, też tak podłączyłeś kierunki?
Nie, wczoraj sprawdziłem sobie.
To wczoraj ci się udało. A to na co to komu?
Na co to komu, jak ja kierunków nie używam.
Tu i tak nikt nie patrzy przecież, nie?
A tu ogólnie uszczelniacz jak pierdolnie, to tu się leje, nie?
No.
No to jest do zrobienia. Pokaż mi, jak się tym obsługuje. Dawaj! Obciążnik się zapiął i kozaczy, kurwa! Bez obciążnika to chuja byś pociągnął.
Bez obciążnika też bym wyjechał.
Dobra, dobra. Znam te wasze numery. Tak kurwa, ładuj to wapno! Kurwa!
A ty trzeba zapalić.
Czekaj, spalę! Z błotem bierz i chuj. Pa jak idzie. Hugo jak taki dziadek! Hugo jak dziadek, patrzcie. Patrz na pokazam. Hugo jak taki dziadek.
Czekaj, czekaj.
Hugo jak taki dziadek.
Czekaj, zdjęcie mu zrobię, kurwa.
A ty jesteś pierdolnięty, czy jesteś... Ty, a pokaż tą krzywą mordę w końcu.
Nagrywa.
Technij.
A panie, a legalny ten koks? Nie. Legalny ten koks?
Zależy jak leży.
A przywiezie pan do domu patelnię?
Ten na dole legalny, ten u góry nie.
Dobra, git! Wysyła się!
Uuu, ale weźcie smoka. Nie no, żartuję. Patrzcie, jaka ładna ładowarka. Chuj z tą patelnią. <laughs> To no, agent. Spierdalaj.
Spierdalaj na drzewo!
Idziemy sprawdzić, czy sypie. No kurwa. Ta łachudra wejdzie, ta łachudra wejdzie na górę.
Dawaj!
No!
Dawajcie! Nie, człowieku! A ty! Dobrze, ja byś zjechał, to poślij na chuj!
Bo to się ruszy teraz.
Jebnij burtą.
A jedzie, idzie, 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 jebnij burtą.
Czekaj, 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 weź to odpuść.
Ty, weź to tego tu.
Weź to odpuść gumę. Trzymaj.
Weź tu tego sypu rusz na dole.
No.
Ja ją spuszczę, bo może być tak, że zapowietrzył się.
Człowieku, na łeb ci pada, kurwa, plandek.
Może być.
Czekaj, puszczam.
Kurwa, na łeb se puść.
Weź szarpnij jeszcze raz do tyłu, bo to pójdzie.
Nie, nie pójdzie tak.
Czekaj, ja spuszczę z tłoka.
Nie, spróbuj to jeszcze raz szarpnąć, bo to idzie.
Nie, bo mógł się zapowietrzyć, ona jeszcze powinna kurwa metr do góry podnieść.
A ja
Będzie co?
Bo tylko dwa segmenty tłoka widać, a ma trzy.
Tak?
Ja się oprę o łopatę.
Ja jestem świat pod
Prawdziwa budowa, co nie?
Ej, dawajcie kurwa stawiamy dom z wapna i chuj.
Szefie, łopata się złamała. Zbudujemy dom na wapnie.
O czym powiesz? Na jaki temat powiesz, Bartek? Jak to wygląda?
Co ksiądz powie?
Nie wiem, głodny jestem.
Dawaj na to tam do Kuboty na telefon.
Ha, a głodny jesteś?
Nie. No, wsadź sobie w dziureczkę.
Wapno, takie trochę mokre, ale my sobie mamy wprawę do sypania wapna już.
Syp tam na telefon, kurwa, od razu.
Wczoraj w takiej ulewie napierdalaliśmy, że jak na rozsiewacz nasypał, to się stół zrobił. I łopatą jebałem.
Przepraszam bardzo, a przez kogo, kurwa? O.
Prezes dzwoni.
Nie, mama dzwoni.
No.
Nie.
Mamusia dzwoni.
No i rzucamy. Patelnia wykiprowana. Z ciężkimi przebojami, ale udało się.
Kurwa, było blisko,
Nigdy więcej wieczorem nie jadę z wapnem na pole, nie?
żeby to ręcznie rozładowywać.
Ale udało się.
Misja udana z powodzeniem.
Robimy nawigację i będziemy napierdalać ostatnie pole, a potem impreza.
Oporem. No, to obowiązkowo.
Czekamy na Huga. Doładujemy i lecimy dalej. I siejemy. Dalej, lecimy. Aż się paski gną. Kto to do mnie dzwoni? Dobis. Co? Co mam? Co mam? Takie mokre, że aż się kurzy.
Pierdolę, idź ty mi stąd pizdo.
PH podniosło ci wokół?
Co?
Podniosło ci PH wokół?
Kurwa, no zajebałeś mi, kurwa, nie wiem.
Przepraszam.
Patrzysz, kurwa, czy nie?
No nie!
Wyłącz ten jebany telefon, już mnie wkurwiłeś, wyjdź mi stąd. Powiedziałem ci. Wypierdalaj z tym telefonem, chłopie! Nie wkurwiaj mnie.
No dawaj, kurwa, jedź. Weź, kurwa, opuść to z błotem bierz nawet. Najwyżej talerze się zapchają. Kurwa, ważna. Ładujemy następny. Hugo kręci rundkę w JCB. Jak Hugo jest?
Chuj gorąco, duszno jak ja pierdolę.
Lampa skurwysyn. A ja mam chłopie tak, że się mrożę.
Człowieku tam, jak w zamrażarce, kurwa.
Koks na pole. Ja pierdolę.
Kurwa sobie zasłużyć, żeby w klimatyzowanym siedzieć.
Ładnie. Pa. Nic się nie leje. Wszystko jest dobrze.
Panie, kurwa.
Lakierek nowy i pan Paweł.
Panie, ale tu farba ameleowa by trzeba było.
Panie. Jak to takie kurwa, że to Hitlera pamięta jeszcze.
Ale farbą amelową byś pierdolnął, by nic nie było.
Ale to panie Hitlera pamięta jeszcze.
Ale kurwa, Ryszard, słuchaj.
A wiesz, jak ja ci dam taki ten lifehack.
No.
Mały mi go dał. Przetrzyj sobie zawsze lampy, żeby były czyściutkie i psy cię nie złapią.
Ty ich nie przetarłeś, jak wyjeżdżałeś z placu.
Zajebałem je tutaj. Ja je wczoraj, człowieku, o ich wczoraj nie było widać.
No wczoraj to ta, ale dzisiaj z placu wyjeżdża... Kurwa.
Kuboty też nie było widać. <laughs> Znaczy, tam nie przetarłem już.
Dobra, to jest ten.
Dzisiaj wytrzemy, dzisiaj wytrzemy. Ale Hugo wczoraj opie łokciem wypierdolił.
Chłopie, to jest już inny wymiar, kurwa. Ich nie widać. Jak jedno oko przymkniesz, drugie otworzysz.
To chuj. O kurwa.
Ale kurwa, bo cię zabiję.
Ty no kurwa, naćpałeś się czy co?
Co?
Jeździsz tą ładowarką jakiś potrzepany opie.
Może jestem? A!
Jaki ty wprawiony do tej ładowarki, że z kieszeni byś pieniądze nawet wyciągnął. Ty taki wprawiony do tej ładowarki.
Kurwa cię nie słyszę, jestem w transie, rozumiesz?
Ty taki wprawiony do tej ładowarki, żebyś pieniądze z kieszeni wyciągnął.
Z twojej zawsze.
<laughs> Wypierdalaj, wypierdalaj! Ty kurwa! Kurwa! A rozjebać cię?
Kiedy?
Teraz.
A kiedy ty znajdziesz taką armię, kurwa?
Kto ci rękę rozbuja na mnie?
Chłopie! Weź ty przestań pajacować. No, kurwa, mam tu takiego dzindzla, żeby ci dupę wsadzić zamiast...
Ja mam bodyguarda.
Chcesz papierosa?
No kurwa, pytasz?
To już wiesz, że go przekupiłem? Jeszcze mu paczkę tutaj.
Chcesz flaszkę?
A ty chuj ci w dupę jest.
Ha, nara! Co tam mówisz?
Szefie, bo się łopata złamała.
Hugo naprawił, patrz. Wzmocnił człowieku. Kurbeto, człowieku.
Kurwa, człowieku, elegancko.
Siedzi jak trzeba.
Nawet...
Dawaj, dawaj!
Ci uprawnienia już byś dostał.
Nie, to ja dostałem dawno, kurwa. Oni jeszcze mi płacili, żeby zrobić.
Co, bumerek?
Dobra, koks na pole, ja pierdolę!
Jedziemy?
Chuj spali tego Huga, nie? Jego chuj strzeli, nie? Go zajebać, kurwa! Napierdalamy sobie. Koks na pole. Jest mokry jak skurwysyn.
A jak?
Ale jedziemy dalej. Jedziemy ostatni rozsiewacz, dosiejemy.
Kurwa, w końcu i do domu.
Kurwa, aż jest biało na polach, nie?
Do domu trzeba w końcu, kurwa.
No trzeba, trzeba.
Znaczy, jakiego domu? Na ognisko.
Byłem pokazać Hugowi, które drzewa ma złamać. Znaczy przepchać, no bo tam spadły na drzewo. Znaczy na pole. Chłopak złamał to elegancko. Teraz dosiejemy na tym kawałeczku. Do ile mamy. Resztę przesiewamy. I kończymy dzisiaj. O kurwa. I rura.
Przed siebie.
Napierdala koks na pole, ja pierdzielę.
Koks posypany.
Całą noc stało na patelni. Deszcz dopierdolił do tego, a to suche, kurde.
No to jest bardziej suche niż to, co było na polu.
No ty, racja, racja. Chociaż się kurzy, a całą noc do tego padało i patelnia jeszcze w polu stała.
Człowiek. No. <laughs> Ciekawe czemu stała w polu, nie?
A kurwa, długa historia.
<laughs> Nieważne.
My we trójkę, ja, Hugo i Małe powinniśmy sobie stoperan zażywać. Bo najeba...
Chyba czopki do dupne, kurwa.
Ty, bo zaraz ci kurwa czopkę to wsadzę w łeb.
Ognia, a nie!
Nie no, bez gazu, debilu, kurwa. Pamiętaj, pamiętaj, większy bieg, a mniej gazu.
No bez gazu, no ale ogień, bo to... Dokładnie, bo potem to mi będzie krzyczał.
A potem to mi krzycz. A tak to bez gazu. Można? Można.
Elegancko, elegancko, bez gazu, powolutku. Toczymy się, muzyczka gra.
Toczymy się, osiadamy się.
Hugo ładowarką popierdziela.
Hugo na ładowarkę napierdala.
Pa, jak idzie.
Para rwiesz gałęź.
No jaka piękna ładowarka, jaki operator ładny.
Ajojoj. Zielono na tablecie. A jak? Dobra.
Papiery też zielone.
Okrągłe dowody.
<laughs> Okrągłe dowody. Ja to mam trójkąty. Coś chyba za dużo tego koksu z pola.
Tak. No i skończyliśmy.
W końcu skończone. W końcu można jechać do domu.
Wszystko skończone. Wracamy do domu. Kurwa, boomer ręczny.
Boomer.
O kurwa mać, ja pierdolę.
O, ja mu wgasa, on zgasł.
Bo jak się na E rusza, to tak jest. Boże święty, ale gafę zajebałem. Znowu będzie mnie wyzywał.
Najlepszym się zdarza.
Znowu będzie mnie wyzywał.
Kto?
Radek. Nie no, on się nie wyzywa mnie, tylko mnie uczy.
Nie. O, właśnie, dobrze powiedziałeś. Bardzo dobrze powiedziałeś.
No i wracamy sobie.
No.
Jedziemy powoli, żeby błota nie zgubić. Hugo też tam jedzie.
Hugo ładowarką.
Hugo ładowarkowy. Myślisz, że się spisał?
Ładowarkowy. No, spisał się, spisał.
I zjechaliśmy.
No, w końcu na bazę jeszcze Hugo musi dojechać.
Ciekawe, czy go gościu dojechał za błoto, czy nie. Ale mamy zjebane. Nie no, oczywiście posprzątane jest. Pojechali z łopatami, posprzątali.
Tak, miotły, łopaty, wszystko posprzątane elegancko.
Troszeczkę spadło, ale zawsze trzeba posprzątać. I było tak. Burżowik. Patrz, no kurwa dobijaj. Tak. I gąb, jeb luta lewą opie. Emporio Armani. Ci zaraz wyjebie w pani. Idziemy. Prawda do bisku? Zmęczeni, nie? Patrz, przyjechało nasze nowe małżeństwo. Pa, pa, patera. Patera, pa. Jak myślicie, kto to jest? Przyjechało nasze małżeństwo. Jest szwagier. To jest szwagier.
A weź spierdalaj, nie? No, będziesz kurwa mnie nagrywał.
Turoskiego, cześć. Cześć. Cześć państwu, cześć. Cześć, kameruję. Cześć. Tu jest nasza ta, jak to się mówi? Panna młoda. Pani młoda,